Witam, witam i o zdrowie pytam. Kolejny odcinek, kolejne zmagania w tutejszym mieście Archolos. Cóż, ogółem to musimy znaleźć sobie koleżkę, który nazywa się... A gdzie to było? Raz na wozie, nie. Gorączka złota, nie. Posłaniec Dimy, nie. Czemu ja tego nie widzę? Mm, nieuczciwa konkurencja. Dobrze. Karamon. Najemnik gildii. Gdzie ty jesteś, Karamon? Raczej cię tu nie znajdę. O. Hmm.
Są na to duże szanse.
On powinien czekać na mnie przed gildią, z tego co pamiętam. Tutaj jest zwykły najemnik. Nie wiem, nie widzę go, ale prześpimy się do rana, może wstanie akurat. Gdzieś to on tu powinien być. O, ktoś tu śpi. Czy Karamon to ty? Nie, najemnik. Ci dalej z... O, jest Karamon. Albo nie. Nie, najemnik. Eee. Dokan. O, tutaj jesteś.
Strugasz ścierwojady?
Tak. I powiem ci szczerze, że jestem w tym całkiem niezły.
To musi być fascynujące zajęcie.
Ha, żebyś wiedział, ścierwojady to dopiero początek mojej kolekcji. Mam jeszcze w planach kretoszczury, zębacze, a nawet... Ale rozumiem, że nie przyszedłeś tutaj słuchać o moich zainteresowaniach. Lorenzo już mi przekazał wszystkie informacje. Chodźmy zająć się tymi przemytnikami.
Ruszajmy.
Chodź za mną.
No, to biegniemy. Karamon jednak się znalazł.
A byłbym zapomniał. Lorenzo wyraźnie rozkazał, że mamy przebrać się w neutralne ubrania.
Neutralne ubrania?
No wiesz, najlepiej takie, które by nie krzyczały do wszystkich: hej, popatrzcie na mnie, jestem z gildii. Jeśli nie masz żadnego, możesz wejść do Ingora i szybko kupić cokolwiek. Poczekam tu na ciebie.
No ja akurat mam.
Ruszajmy.
Skubany się przebrał. W jakieś proste łachmany. Przypuszczam, że i tak w dalszym ciągu jest silniejszy ode mnie. Ale to się wytnie. No dobra. Biegniemy teraz w sumie do karczmy. Porozmawiać z Helgą. Ta nam pewnie przekaże jakieś mniej zaawansowane zapewne informacje.
Ktoś musi pracować.
I coś czuję, że będziemy schodzić do kanałów. Ale miejmy nadzieję, że jeszcze nie teraz. Kanały pewnie są szerokie i głębokie, pełne niewiadomych. A najważniejsze, że mamy tutaj towarzysza. Miejmy nadzieję, że nie padniemy tak szybko po zwiększeniu naszej siły i dobraniu nowej broni. Już myślałem, że... O, dobra.
Przepraszam.
Jednak tak. Ech, ten chyba ode mnie najwięcej wyłupał tej kasy.
Dobra, jesteśmy na miejscu. Wejdź do środka i porozmawiaj z karczmarką. Jeśli nie uda ci się od niej nic wyciągnąć, proponuję zagadać pozostałych gości.
Okej.
Potrzebuję informacji.
Pytaj, o co chcesz.
Wiesz coś o przemytnikach?
Po co właściwie ci ta informacja?
Hmm.
Podejrzewam, że mogą mieć coś wspólnego z zaginięciem mojego brata.
Tak, twój wuj mi coś o tym wspominał. Dobrze, powiem to tylko ze względu na to, że was znam i wydajesz się dobrym chłopakiem. W porcie, w pobliżu dźwigów, poszukaj faceta o imieniu Finbar. Rozpoznasz go po kruczo-czarnych włosach. Słyszałam, że zna kilka osób. Nic więcej nie mogę ci powiedzieć. Nie chcę ryzykować.
Myślisz, że przemytnicy są niebezpieczni?
W dzisiejszych czasach wszyscy są na tyle zdesperowani, że mogą stać się niebezpieczni. Lepiej na siebie uważać i nie szukać sobie wrogów.
Okej, czyli już coś wiemy.
Udało ci się zdobyć jakieś informacje?
Musimy szukać Finbara. Podobno kręci się w pobliżu dźwigów w porcie.
W końcu jakiś konkretny trop. Z tego co pamiętam, dwa dźwigi znajdują się w pobliżu tego drewnianego molo. Jeden był jeszcze chyba obok stoczni. Nie ma co tracić czasu. Rozdzielmy się. Przeszukaj teren w pobliżu molo, a ja udam się w stronę stoczni.
Co zrobić, jeśli go znajdę?
Podążaj dalej za tropem. Nie sądzę, żeby ci ludzie byli bardzo niebezpieczni. Wrócę do ciebie, gdy nie uda mi się nic znaleźć.
Okej. W tym momencie wiadomo, szybki zapis, bo nie wiadomo, co tu się wydarzy. W pobliżu Molo, czyli tam, gdzie żeśmy ostatnio w sumie... O! <laughs> Gdzie żeśmy ostatnio tutaj właśnie sobie brali ee, zlecenie od Otmara. Krótko-czarne włosy. No, jest i on.
Co słychać?
Męczy mnie ta wojna.
Hmm, to chyba nie on. Dobra, to szukamy dalej. A, bo przy dźwigu to miało być. No, w sumie tu jest dźwig niedaleko. <clears throat> No dobra, zaraz się tu może go znajdzie. Gdzieś. A to chyba jeszcze nie byłem. Bejnard. Ławeczka. Da się z tobą porozmawiać?
Hej, ty! Trochę dziwne miejsce dla drwala.
Czy ja wyglądam jak drwal? Widziałeś kiedyś drwala z takim toporem?
Właściwie to nie.
Jestem, a właściwie byłem, królewskim katem. Nadal pobieram pensję, ale katem zwać się już nie mogę. Tak dawno nie wykonałem żadnej porządnej egzekucji. Mało kto popełnia teraz zbrodnie kwalifikujące się pod topór. Większość przestępców trafia do Górniczej Doliny, więc jestem na niewymuszonym urlopie. Jednak wojna kiedyś się skończy, a wtedy całe to ścierwo trafi pod moje ostrze.
Zabiłeś kiedyś kogoś sławnego?
Wypraszam sobie, ja nie zabijam, tylko wykonuję legalne wyroki władzy. Jestem jej przedstawicielem.
Przepraszam, nie chciałem.
Nie masz za co przepraszać. Młody jesteś, to i pewne rzeczy jeszcze ci wolno. Musisz się jeszcze sporo nauczyć. A co do sławnych skazańców, to trochę się ich przewinęło. Jack Ryżobrody, chociażby. Straszliwy sukinsyn. Siał postrach na tych morzach przez kilkanaście lat. Podpalał wioski, napadał na statki, nawet czasami robił zasadzki na karawany w środku lądu. Straż ujęła go w burdelu, gdzie ze swoimi oficerami przepijał majątek. Hm, dureń. Wszyscy poszli wprost pod mój topór. Dwieście sztuk złota mi za nich wpadło. To były czasy. Tyle złota co wtedy, to za jednym zamachem nigdy nie dostałem.
Długo już pracujesz jako kat?
Zacząłem terminować jako pomocnik kata, jak miałem um, dziesięć lat, a samą funkcję kata objąłem w wieku osiemnastu. Osiem lat nauki u starego Gregora. To były czasy. Potrafił jednym uderzeniem ściąć trzy głowy naraz. Ech, przypomniała mi się moja pierwsza egzekucja. Skazaniec był piratem, zwykłym opryszkiem. Do dzisiaj pamiętam, jak mi się ześlizgnęła ręka i uderzyłem go nie w szyję, a w plecy.
Ała.
Miałem szczęście, że umarł od razu, bo by mnie chyba wyrzucili na zbity pysk. A tak, tylko obniżyli mi pierwszą zapłatę. Wtedy jeszcze płacono od egzekucji. Tyle ich było.
Jak to jest być katem? Dobrze?
Moim zdaniem nie ma tak, że dobrze czy niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, co cenię w tej pracy najbardziej, powiedziałbym, że ludzi. Heh, ludzi, którzy podali mi pomocną dłoń, gdy sobie nie radziłem. Co ciekawe, to właśnie przypadkowe spotkania wpływają na nasze życie. Chodzi o to, że kiedy wyznaje się pewne wartości, nawet uniwersalne, bywa, że nie znajduje się zrozumienia u innych. Ja miałem szczęście, ponieważ je znalazłem. Wielu ludzi pyta mnie, jak ja to robię? Skąd czerpię tę radość? Odpowiedź jest prosta. To umiłowanie życia, wiedza o tym, że jeden fałszywy ruch może nam je zmarnować. Dzięki temu mogę z dnia na dzień zmienić swój tryb. I tak, jak kiedyś ścinałem ścierwo, tak teraz mogę zmienić zawód i zostać tym, no, drwalem.
Muszę już iść.
Trzymaj głowę na karku, chłopcze. <laughs> To takie nasze małe zawodowe powiedzenie. Nieważne.
No cóż, poznaliśmy kolegę, który był katem. W sumie jest, ale nie ma zleceń. E, to najprawdopodobniej nie jest on. Poza tym, znaczy no, ten, którego szukamy. Poza tym ten, którego szukamy, to jednak mimo wszystko jest e, hmm, kruczo czarne włosy. Kruczo czarnym, czarnowłosym obywatelem.
No dobra.
Ryby sprzedam tanio. Dwadzieścia sztuk złota za cały kosz.
Dawaj.
Daj te ryby.
Ależ proszę bardzo.
Te ryby śmierdzą.
Co? To ryba, a nie kwiaty. Musi śmierdzieć. Smacznego.
Zepsute ryby mi dał, jeszcze spierdzielił mi stąd. Co za gość. O, Karamon tutaj akurat przy kim innym został, widzę. Ja tam nikogo nie widziałem, więc pójdę tam w drugą stronę. A jak za nim polecę? Zaraz zobaczymy. Będę go gonił, skubańca. Dowiemy się, skąd on bierze te śmierdzące ryby. No, bo pewnie jak są jakieś popsute ryby i tak dalej, to się to wciska tym, którzy w portowej dzielnicy mieszkają. Skubany, gdzie on leci, no? Tutaj? Nie, jeszcze dalej leci. No, on zaraz z miasta spierdzieli przecież. No faktycznie, no wybiega z miasta. Za gość. Gdzie on poleci teraz? <laughs> Masakra, no. No zaraz się dowiemy, skąd ty bierzesz te rybki, kolego. Skubany, leci w ogóle jakąś trasą poza miasto i tak dalej. Co za gość. Zaraz się okaże, że dobiegnę z nim do Silbach.
Nie no, generalnie wydaje mi się, że musi w tym coś być, że gościu sprzedał nam ryby i zaczął tak jakby sobie biec w jakimś kierunku. A nie po prostu stał w miejscu i czekał na nie wiadomo co. A ja tak jak mówię, ja sobie pobiegnę, ja sobie zobaczę, skąd te ryby sobie bierze. No, w końcu musi się gdzieś zatrzymać, nie?
Jej moc wszechobecna wciąż otacza nas, gdy słońca przyświeca nam blask.
Myślałem, że on do jakiejś pobliskiej wioski rybackiej poleci, a się okazuje, że on tak biegnie i biegnie i biegnie i biegnie.
Po zmroku do duchów zwracamy się, co mogą powiedzieć, któż wie.
No i wychodzi na to, że biegnie do Silbach. Hmm. Zatrzymasz się tutaj gdzieś, czy nie? Skubany, gdzie on biegnie? W ogóle będzie wybiegać stąd? Hmm. No to tu już powiem wam szczerze, że jestem bardzo ciekawy, co on z tym zrobi, gdzie on pobiegnie. Bo no śmieszna sytuacja. Sprzedał, wcisnął mi ryby śmierdzące za dwadzieścia sztuk złota, po czym biegnie w sumie nie wiem gdzie. Tym bardziej, że w tamtym kierunku już nie ma niczego poza mm, miejscem, w którym zaczynaliśmy grę, ale też w sumie i naprawionego mostu, więc teraz pytanie brzmi, czy oni tutaj sobie czegoś nie ogarniają. Ale widzę, że nie, bo on biegnie dalej. Aha. A, okej. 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 Gdzie on biegnie?
Znowu je...
Ten rybny kupiec w ogóle jest nieśmiertelny. On go trzaskał, a jemu się nic nie stało. <laughs> Śmieszne. No cóż. Oho. Yy, pozwolę sobie to zapisać, bo nie wiem, jak to się tutaj skończy. Kto to jest, czy to jest ork, czy kto.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
Okej. O, proca w ogóle. Gdzie on poleciał? Okej, gdzieś krzaczkami w ogóle leci. Co on odpieprza?
Tyle na ten temat.
Co to ma... Co ten... Co w ogóle ten kupiec? Gdzie on leci? No i co ty... I gdzie ty teraz pójdziesz? A? Coś mi tu buczy. E, no i co on teraz? Poszedł wpierdzielić tym, poszedł wpierdzielić żaboludziom i wraca się z powrotem. Co to ma być? <laughs> No dobrze, przynajmniej jakąś tą broń w ogóle żaboludzi tutaj zdobyłem, chociaż ona... O Jezu. Siły wymaga dziewięćdziesiąt. Ale serio, on jest nieśmiertelny. Tyle dostał. I... Tyle dostał ciosów i on dalej ma pełne życie. Skubaniec, no. No dobra, i teraz przylepił się do ściany, leci wzdłuż ściany i co dalej? Tu się prawie zatrzymał w miejscu, tu w ogóle mamy maczugę żaboludzi. Tam gdzieś poleciał w ogóle teraz.
Tyle na ten temat.
No okej. Złoże magicznej rudy, dawaj. Bardzo dobrze. Gdzie on jest? O, leci z powrotem znowu. No dobra, no jak już tutaj poubijałem tych żaboludzi i tak dalej, to już sobie to pozbieram tutaj. Aczkolwiek powiem szczerze, że dziwna akcja w ogóle. Z tym jego mościem. Skąd ten się tu wziął znowu?
Tyle na ten temat.
No i gdzie ty teraz polecisz? Znowu wywiniesz taki ten, taki kółeczko? No skubany znowu wywinia takie kółko. No dobra, trudno. Zaprowadził nas na, nas na ziemię w ogóle żaboludzi. Eee, pomógł nam ich ubić. W sumie stankował ich, bo sam jest nieśmiertelny. Eee, no cóż. Całkiem ciekawa osobowość, nie powiem. Już przy okazji, jak tutaj jestem, to może bym sobie zobaczył, co tutaj tak głębiej jest, bo przerwałem i tak wykonywanie tego swojego zadania. Myślałem, że on mnie gdzieś doprowadzi. Chciałem go dorwać. Czemu on mi tu sprzedaje śmierdzące ryby? A tu się w międzyczasie okazuje, że doprowadził mnie do jakiejś zawalonej świątyni. Eee, no w sumie nie wiem kogo ani nic, bo nie jest napisane. W każdym bądź razie to jakiś taki mm, obóz żaboludzi. O, pierścień żywotności tu leżą. Jak fajnie. Szczaw królewski to ten chyba po pięćset co schodzi za jeden. Pierścień żywotności to pewnie mi doda jakieś tam punkty życia. Nie chcę być inaczej. E, tutaj go mamy. Plus czterdzieści. No to nie jest źle. Mnie to bym mógł wywalić. Tamte plus dwa to mnie aktualnie nie ratuje. No dobra, i z tej strony mamy wszystko, na to wychodzi. E, tu nie będę komentować tego przypadku handlarza, bo jak widać, to on sobie tu będzie biegać w kółko. A chociaż chyba go nie ma.
Hmm. Chyba że gdzieś tam u góry lata i zaraz tu przybiegnie z powrotem. Chociaż nie widzę go. E, no cóż. Straciłem cel. Śmierdzące ryby zostały. No ja teraz jedyne co mogę zrobić, to po prostu się do miasta wrócić, bo... Bo no... No jak widać, okazało się, że handlarz ryb doprowadził nas w jakieś miejsce pełne żaboludzi i sobie poszedł. Tak więc no. O, przewoźnik.
Hej! Za...
Do bursztynowego wybrze- wybrzeża na ustronie żeglarza.
Ależ oczywiście.
No to dobra, to w takim wypadku tutaj się przepłyniemy na ustronie, a z Ustronia e, popłyniemy do portu. No, tylko że nie ma tutaj tego gościa, który zajmował się właśnie pływaniem. Chyba że tam przy brzegu będzie. Aczkolwiek nie bardzo. O Jezus, czemu jak ktoś mi jest najbardziej potrzebny, to wiecznie go nie ma, no? Dobra, myślę, że jak prześpię się w jego łóżku, to on się bardzo szybko pojawi. Jesteś tu? Nie macie. Ale to chyba on jest.
Chwila.
Dokładnie.
Lasu w Silba.
Ależ oczywiście.
Aha, lasu w Silbach, dobra, czyli generalnie na wybrzeże mnie nie mogą zabrać. No dobra. Bursztynowe wybrzeże jeszcze jakieś było, ale ja nie wiem, co to jest w ogóle. A pamiętam chyba, że dotarłem do tego, do miasta Archolos, do dzielnicy portowej. No ale już mniejsza z tym. Jak już tak zrobiłem, to niedaleko Silbach, zaraz za tym laskiem, stamtąd przewoźnikiem się przedostaniemy do dzielnicy portowej. Tam zakończymy sobie odcinek, bo małą podróż odbyłem za tym jego mościem rybakiem. I tym razem już w kolejnym zajmiemy się tym właściwym <laughs> zadaniem, czyli tymi przemytnikami całymi.
Ale masakra po prostu. O, kretoszczury. Dawajcie.
Jedna cholerna bestia mniej!
O, skubany. Zawsze to jakieś doświadczenie cenne.
Chwila.
Nie chcę z tobą gadać akurat.
Chwila.
No, przesuń się, gościu, bo chcę... O, kolejny, który gdzieś tam lezie? Nie, już myślałem. No i dobra, posłaniec jest niedaleko. <clears throat> Dobra, koniec Araxos.
Hej, ty. Za...
Zabierz mnie do miasta Archolos, do portu.
Mia...
Oczywiście.
Uff, no i w tym momencie jesteśmy w porcie. Tutaj w kolejnym odcinku zaczniemy sobie właśnie poszukiwania tego kruczoczarnego gościa. O włosach kruczoczarnych. I zobaczymy, co on nam powie na temat przemytników. A tymczasem dzięki za uwagę. Do zobaczenia.